Cześć kochane osoby spod znaku raka, witam serdecznie, zapraszam Was na cotygodniową porcję naszych tutaj fajnych, skromniutkich horoskopów. Zobaczmy, czego możecie się spodziewać i jakie karty właśnie w tym momencie dla Was wylosuję na przyszłość. A więc spójrzmy. Praca, słońce, bardzo fajna karta. Emocje, wędrowiec, również ciekawa. Oraz ósemeczka denarów na zdrowie też jest dobrą kartą, a więc układ jest mocny, stabilny, dający perspektywy. A zaczynamy od naprawdę dobrej karty, jednej z najlepszych według mnie. Karta Słońca to karta powodzenia, sukcesu, awansu, zabłyśnięcia, sławy, wejścia w korzystne układy, założenia na przykład takiej firmy, która naprawdę będzie firmą dającą niesamowite dochody. No jest to karta powodzenia, sukcesu, na jaki czekacie i na jaki zasługujecie. A więc tutaj myślę, że nie musicie się obawiać. Właśnie powinniście się pokazywać, tak? To jest karta znaku zodiaku lwa. A więc lwy i w ogóle osoby, które chcą się teraz zaprezentować, powinny być jak lwy. Dumne, silne, charyzmatyczne, pełne takiej odwagi przede wszystkim, bo tutaj lew to też odwaga. A więc nie bójcie się iść do przodu i zdobywać to, co wasze, tak? Co powinno być wasze. Również tyczy się to osób, które mają tutaj pracę, także zostaniecie dostrzeżeni, dostrzeżone i cieszyć się powinniście z tych rezultatów. Jest to karta wskazująca na powodzenie, sukces, zadowolenie i perspektywy na lepsze jutro, tak? Tutaj może Was właśnie spotkać nagroda, awans, przypływ gotówki, no i tu Wasza pozycja wzrośnie kilkukrotnie, a więc powinniście się cieszyć z tego naprawdę przez dłuższy czas. Natomiast emocje. Mamy kartę wędrowca. Wędrowiec jest dobrą kartą, bo pomimo lekkości, pomimo beztroski, pomimo takiego chwytania chwili, jest kartą zapoznawania kontaktów nieco błahych. Tutaj osoby młodsze mogą o Was zabiegać. Może i nie daje jeszcze takiej nadziei wielkiej na stabilizację, bo jest to karta jakiegoś początku, tak? Może być też początek waszego wyjścia na przykład do ludzi i też to może oznaczać powierzchowność w pewnym aspekcie. Natomiast karta mówi o zabawie, takiej pewnej celebracji, wchodzenia w relacje bez przywiązywania się, tak? Bo wędrowiec nie przywiązuje się, on po prostu doświadcza, więc powinniście doświadczać i nie skupiać się, no mimo wszystko na tym, że na przykład jedna z osób, które tam spotkacie, będzie tą na zawsze. No niestety tutaj raczej doświadczanie, poznawanie jest kluczowym aspektem. Dla osób, które mają tutaj kogoś, również beztroska wkroczy w wasze życie, zabawa. Możecie iść na zabawę właśnie, możecie sami sobie coś fajnego urządzić.
Możecie się też zastanawiać nad aspektem macierzyństwa, bo w końcu wędrowiec to dziecko. Lub spędzać czas po prostu z dziećmi, co też będzie beztroską i zabawą, taką lekkością. Tu w karcie wędrowca nie ma konfliktu, nie ma agresji, nie ma złości. Tu jest po prostu chwytanie chwili i to jest bardzo fajne. Natomiast zdrowie. Ósemka denarowa. Ósemka denarowa jest kartą pracy, ale też tyczy się pracy nad sobą, nad swoimi nawykami, nad tym, no, że tutaj musimy walczyć o siebie, tak? Musimy coś schematycznie robić, przyjmować leki, chodzić regularnie do lekarza, tak? Ćwiczyć. No jest to karta mozolności, wypracowywania określonych systemów zachowań, które po prostu przynoszą nam efekty na przyszłość. Raczej karta mozolności, dobrych wiadomości, ale też takich, które mówią, że jeszcze, jeszcze musimy coś zrobić, tak? I tego powinniśmy się trzymać, że już coś wypracowaliśmy, zrobiliśmy, czeka nas kolejny etap, ale wcale nie jest gorszy, bo już wiele się nauczyliśmy. Zwróćmy uwagę na delikatność dłoni, tutaj gospodarkę nieco wodną, ale przede wszystkim układ gastryczny, przemianę materii jelita, przy jakość przyjmowanego jedzenia, czy regularność nawet przyjmowanego jedzenia, co też jest bardzo ważnym aspektem. Natomiast karta bezpieczna, ochronna i dająca nadzieję na lepszą przyszłość, aczkolwiek mówiąca, że właśnie jeszcze trzeba coś wypracować. Tak więc tego bym się trzymała. Myślę, że układ Wam się spodobał. Dawajcie znać w komentarzach, jak to wygląda, jak wyglądało. Ja Wam dziękuję, wszystkiego dobrego i przechodzę do osób spod znaku lwa. Drogie lwy, już tutaj zobaczmy, co się będzie działo. Zapraszam Was serdecznie, oczywiście z tej strony Wróżka Apolonia. I zobaczmy, czego możecie się spodziewać. Przetasuję dla Was karty. Tutaj poprzednicy, czyli osoby spod znaku raka, miały całkiem niezły układ. Myślę, że <laughs> fajny i dający wiele, wiele do myślenia, ale też i fajnej, korzystnej energii. Natomiast zobaczmy, co Was spotka w tym momencie. I tak, na pracę świat, na emocje sprawiedliwość i władczyni, jeśli chodzi o aspekt zdrowotny. Układ byłby idealny, gdyby nie ta karta sprawiedliwości. Ona troszeczkę jest taką jakby zniżającą nas, tak? Bo mamy dwie wzniosłe karty i jedną, która tak trochę nas sprowadza na ziemię. Ale do niej dojdziemy. Zaczynamy od pierwszej korzystnej. Jest to karta świata.
Świat wskazuje przede wszystkim na to, że wy, kochani, jeżeli szukacie pracy, to w świecie znajdziecie. Tak, <laughs> można tak powiedzieć, jest to karta podróży, zmiany miejsca zamieszkania i dalekosiężnych planów, które osiągamy właśnie teraz i które są w zasięgu ręki. Jest to karta powodzenia, zakończenia ważnych projektów, planów i wejścia na nową ścieżkę. Świetna właśnie karta dla osób, które chcą wyjechać, ale jeśli nie chcemy, to tutaj pracę też możemy dostać na przykład w firmie, która prężnie się rozwija w Polsce, jest zagraniczną lub ma bardzo dobre kontakty z zagranicą i dzięki której my też jakby otworzymy skrzydła i zaczniemy tutaj latać, realizując nasze tutaj plany. Jeśli oczywiście mamy pracę, także karta zakończeniowa jakichś ważnych projektów, nagrody, pochwały, zadowolenia, wejścia w nowe układy, ale też na przykład wyjazdu zagranicznego, planowanego lub nie. Może być to też wyjazd służbowy. Natomiast czasem się zdarza, że ktoś na przykład ma pracę swoją, tak, ale okazuje się, że ma szansę wyjechać zupełnie w inne miejsce i porzuca dawną pracę na rzecz nowej. Natomiast emocje, no właśnie, tutaj jest ta karta sprawiedliwości. Sprawiedliwość jest kartą surową, rozliczeniową. Jeżeli będziemy szukać teraz miłości, to raczej musimy uczciwie podejść do siebie i do osób, które będziemy spotykać. A więc jeśli nie widzimy szansy dla siebie w tej relacji, czy znajomości, czy w ogóle ktoś nam się nie podoba, to powinniśmy uczciwie, szybko wychodzić z tych układów i nie zawracać sobie czy komuś głowy. Jest to szczera i taka bardzo surowa karta ważenia za i przeciw danej sytuacji, danej osobie. Tylko to może nas uratować przed niepotrzebnymi stratami i surowym osądem, tak? Bo może ktoś się na przykład zdenerwować, że tracił niepotrzebnie czas, a my tutaj wiedzieliśmy, że ta relacja nie ma sensu. Dla osób, które mają oczywiście kogoś, sprawiedliwość to rozliczenie, a więc musimy tutaj się liczyć z tym, że jeśli było dobrze, no to jest dobrze, będzie lepiej. Natomiast jeśli są tendencje spadkowe, to jest karta ostrzegawcza lub już przecinająca i zostawiająca, tak? Czyli możemy tutaj albo wejść w okres separacji, rozwodu lub rozstania. Natomiast także cokolwiek robimy, róbmy uczciwie, postępując głową, racjonalnie, ważąc to, co nam pasuje, a co nam nie pasuje. Natomiast zdrowie władczyni. Ogólnie karta macierzyństwa, siły, obfitości, celebracji, hedonizmu i objadania się lub problemów właśnie z jedzeniem. Jak to się może objawiać? Przeważnie jest to karta niestety nadmiaru, czyli możemy za dużo pałaszować pewnych rzeczy, tak? Nie patrzeć na konsekwencje, ale też i bywały aspekty w tej karcie, gdzie były zaburzenia jedzenia metaboliczne i wiązały się niestety na przykład z niedoborem jedzenia, czyli bulimią, anoreksją. I w tę drugą stronę też władczyni pokazywała się jako negatyw. A więc jedzenie w umiarze, tak? Natomiast w nadmiarze i tutaj wszelkich odchyleniach niestety będzie naszym wrogiem i może nam tutaj sprawiać pewnego rodzaju problemy. Świetna karta natomiast dla osób, które chcą zajść w ciążę, tak? Tutaj macierzyństwo, płodność, siła pod tym względem, czy kobiecość będzie dominującą. Jest to karta ogólnie dobrych wiadomości, sprzyjających sytuacji, wyjścia z choroby lub rekonwalescencji i pomocy jakiejś kobiety tutaj silnej, jeśli chodzi o aspekt zdrowotny. Tak więc układ jest ciekawy, oprócz pewnej jednej surowej karty, wręcz można powiedzieć prawie idealny. A więc myślę, że i Wam się spodobał. Dajcie znać, jak to wyglądało w komentarzach. Ja Wam dziękuję oczywiście i przechodzę dalej do osób spod znaku Panny. Drogie Panny, witam serdecznie. Spójrzmy zatem, jak u Was to będzie wyglądało. Już patrzymy, jakie Wy będziecie mieć karty. Czy będą to mocne karty, czy to będą karty napominające, ostrzegawcze. Za chwilę się przekonamy po prostu. Na pracę dziesiątka buław, na emocje rydwan i umiarkowanie na zdrowie. A więc takie karty energetycznie troszeczkę konfliktowe, troszeczkę obniżające, ale też jest i karta równoważąca, tak? Jednakowoż zaczynamy od karty tutaj dziesiątki buław na pracę, karta obciążająca, niestety, mówiąca o różnych ograniczeniach. Jeżeli chcemy teraz zdobyć pracę, to może niekoniecznie nam się udać. Mogą być ograniczenia wewnętrzne, zewnętrzne, no mogą przeszkadzać nam różne okoliczności. Czy podpiszemy teraz umowę? No może nie do końca tak być, albo będziemy czuć straszną presję podpisując coś i to też może tutaj spowodować, że z czegoś zrezygnujemy. Jest to karta bardzo dużych takich stresów, takich stanów myśli, które nas bardzo mocno przytłaczają. Jeśli mamy pracę, to praca będzie uciemiężeniem. Uważajmy na dodatkowe obowiązki, uważajmy na to, co mamy wykonać, bo to wszystko przez też naszą presję emocjonalną, psychiczną może jeszcze bardziej nas przygniatać. Tutaj będziecie pod opresją, pod obstrzałem i ten czas raczej Będzie trzeba umiejętnie sobie poukładać, tak, z pewnych rzeczy niestety zrezygnować, ale też rozumieć, że jest to karta czasowa, czyli pewne rzeczy po prostu muszą się wydarzyć, musimy przejść ten trudny okres, by potem było lepiej. Natomiast nie bierzmy niczego nowego na siebie, bo nie dźwigniemy tego już naprawdę. Tak? Bardzo dużo ograniczeń w tej karcie się niestety kryje. Natomiast na emocje rydwan, karta podróży, rozruchu w tej materii emocjonalnej, kontaktów z daleka, ożywienia. Tutaj pewne osoby mogą nas wręcz atakować wiadomościami. Też jakiś konflikt się trochę pokazuje w tej karcie. Konflikt między tym, co mówi serce, co mówi rozum. Coś będzie powodowało, że my będziemy czuć się troszeczkę tutaj w zmaganiu mimo wszystko, jeśli chodzi o emocje. Natomiast poznawać możemy osoby bardzo spontanicznie i wszystko dziać się będzie bardzo szybko. Los namawia do też podążania za kwestią zmian w sposób właśnie taki szybki, prędki. Tu jakaś zmiana się szykuje. I to też tyczyć się będzie osób, które mają oczywiście kogoś, bowiem jest to karta właśnie nowości, odważnych decyzji, ciąży, też jakiegoś konfliktu, z którym się musimy zmagać. No i tu trzeba podążyć za tym, co jest nowe. Jest to też karta przeprowadzki i podróży po prostu. Natomiast możecie odbywać w tym czasie jakieś trudniejsze rozmowy, które będą prowadziły jednocześnie do jakichś konkretnych zmian. Natomiast jeśli chodzi o tutaj zdrowie, umiarkowanie. Umiarkowanie jest kartą dobrą, korzystną mimo wszystko, choć nie niesie wielkich jeszcze zmian. Mówi o małym postępie, równowadze i dążeniu do złotego środka, ale też nie mówi o takiej szybkiej rekonwalescencji, raczej powolne dochodzenie do siebie i łączenie kompromisu ze współpracą, a więc kompromis okaże się być kluczowym i żeby coś uzyskać, będziemy musieli iść na kompromis. Tak? Kompromisem może być dieta, przyjęcie jakichś leków, kompromisem może być pójście do jakiegoś lekarza, który nie wzbudza w nas jakichś tam, że tak powiem, emocji pozytywnych, ale jednak może być dobre i trzeba będzie iść na kompromis, czy na przykład jakąś złożyć opłatę za badanie, które no, w jakimś sensie jest tutaj złotym środkiem, czy czymś, co nam pomoże w uzyskaniu pewnych wiadomości. Tak więc jest to karta specyficzna, ale w moim przekonaniu dobra, bo nie niesie negatywu. Też jest kartą, która mówi, żebyśmy zwrócili uwagę na biodra, stawy, Układ ruchu, tutaj ta równowaga, no i kwestia błędnika jako aspektu dodatkowego. Natomiast karta jest dobra i tak jak mówię, ona niesie pozytywne przesłanie, choć nie mówi o spektakularnym, od razu prędkim sukcesie. Układ jest mieszany, ale do przejścia. Tutaj myślę, że dacie radę i pomimo pewnych obciążeń, pomimo szybkich zmian i kompromisów, dojdziecie do swego, czego Wam bardzo życzę. Ja Wam bardzo dziękuję oczywiście jednocześnie. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia, hej!